Wszyscy.
W gruncie rzeczy są dobrzy, choć nie wszyscy.
Czy piłeś mleko?
Nie.
Stoi w kuchni, w miseczce.
Zdjęłaś kożuszek?
Zapomniałam.
Wiesz, przyszło mi do głowy, że wiary i ideologie powinny być jak pigułki. Nie powinny rozdzierać, kaleczyć, ale powinny być w swoim działaniu łagodne i oczyszczające. Przecież to już dwudziesty pierwszy wiek, wracamy powoli do równowagi, a tu jakieś chmury się zbierają, coś nie coś się dobiło,
Coś nie coś się odłożyło.
coś nie coś się uzbierało.
Jakoś się wreszcie ułożyło. Mamy chyba prawo wiedzieć, co nas czeka.
Jesteś taka dziecinna.
Ale i ja mam swoje tajemnice. Małe, ciemne kąciki.
No, opowiedz, opowiedz.
Chciałabym umrzeć.
Dobrze, dobrze.
Ty się śmiejesz ze mnie, a ja czasem chciałabym gdzieś iść. Lecieć.
Przecież to wszystko można jakoś ułożyć.
Nie można tak żyć. Ja nie mogę dłużej tak żyć.
Nie możesz, ale żabko.
Nie mogę.
Jeśli nie możesz żyć.
To co?
Nic.
Wiem, co chciałeś przez to powiedzieć.
Nic nie chciałem powiedzieć.
Ale powiedziałeś.
Mogę nie mówić.
Nic nie chcesz. Jak ty możesz do mnie tak mówić? Czy ty nie widzisz, jak ja się męczę? Ja wiem, że ty tego nie widzisz. Jak to się stało, że nagle oślepłeś? Nie widzisz mnie, ale ja ciebie widzę. Byś widział, jak wyraźnie widzę, jak bardzo ciebie nie ma.
Poczekaj, wypij herbatę. Może coś ci zaszkodziło.
Może te serdelki były nieświeże?
Czy zauważyłaś, że wszystkiego przybywa, tylko nas ubywa?
Nas, ludzi, gdybyś się rozejrzała.
Nie w masie przyrostu naturalnego, ale pojedynczo, indywidualnie.
Idzie wiosna, przybywa dnia. W tym jest coś optymistycznego, radosnego.
A mnie ubywa. Mniej włosów, mniej zębów, Mniej wapna w kościach, mniej nienawiści, mniej miłości, mniej przyjaciół.
Ubywa ci milczenia.
Przybywa nagród, listów, zaproszeń. Przeklęte problemy leżą rozwiązane jak stare czarne sznurowadła.
A jednak znów odniosłaś sukces. Obrastasz w nagrody.
Jest mnie mniej. Ubywa nawet mojej śmierci.
Ubywa życia pozagrobowego, przybywa opakowań i książek. Ubywa słowa, przybywa słów. Ubywa człowieka, przybywa ciała.
A wiesz? Boję się trochę. Boję się, że mogę to stracić.
Co?
No właśnie to nic. Boję się, że mogę stracić to coś niecoś. Naszą małą stabilizację.
Naszą małą stabilizację.
Że mogę stracić to wstawanie z łóżka.
I to kładzenie się do łóżka.
I to leżenie w łóżku.
I pracę. I mój stosunek do pracy. I stosunek przełożonego do mnie.
I nasze wzajemne stosunki.
Które nie układają się najlepiej.
Ale przecież lepiej tak, niż wcale.
Troszeczkę się boję, że mogę stracić to mieszkanie.
I obiady, które są raz lepsze, raz gorsze. I ciebie.
I twoje, i moje, i nasze.
W pewnym sensie poglądy.
Troszeczkę boję się o szafę.
I o spodnie w szafie. O poetykę.
I porcelanę, i estetykę, i kieliszki, i etykę.
O nasze ostatnie słowa przed zaśnięciem.
I te przed ziewnięciem. Nasza mała stabilizacja.
Nasza mała stabilizacja może jest snem tylko?
Może jest snem tylko?
Powiedz, ile jeszcze spadnie gwiazd, zanim odgadniemy noc. Ile serc uniesie stary świat, zanim się obróci w proch. Powiedz, jakich trzeba użyć słów, by powstrzymać ludzkie łzy. Ile jeszcze trzeba odkryć prawd, by prawdziwie zacząć żyć.
Zamigotał świat tysiącem barw, tysiąc nowych pytań przywiał wiatr. Słońce świeci nocą,
Księżyc za dnia,
coraz więcej ludzi,
coraz mniej nas.
Zamigotał świat
Tysiącem barw,
tysiąc Nowych pytań.
Przywiał wiatr,
Słońce świeci nocą.
księżyc za dnia,
Coraz więcej ludzi.
coraz mniej nas.
Ocal mnie!
Nim utracę wiarę w sens.
Chcielibyśmy jeszcze podziękować pewnej osobie, bez której, która bardzo przyczyniła się do powstawania naszych przedstawień. Ja może przeczytam. Jeżeli mówią, że czegoś nie da się zrobić, potrzebny jest ten, co o tym nie wie, albo ich nie, albo ich nie słucha. On po prostu to robi. Podziękowanie. Zespół Teatralny Wisienki składa serdeczne podziękowanie dla pana Aleksandra Wróblewskiego za ogromne zaangażowanie i nieocenioną pomoc w przygotowaniu scenografii do spektakli realizowanych przez grupę teatralną.
Też chcielibyśmy dzisiaj pożegnać trzecie klasy, które to jest ich ostatnie przedstawienie.
Dzięki.
Bardzo dziękujemy, czyli żegnamy Zuzię Koperską, Zuzię Trybusiewicz, Natalię Talarek, Anię Prusak, Maję Gawryluk, Krzysztofa Milewskiego, Jakuba Trecka, Paweła Szajnbauma, Patryka Kobusa.